Ty faja jest.
Fajo. Fajo, fajo. Fajo, fajo, zajo, bajo, bajo, jajo. Program przeznaczony wyłącznie dla osób pełnoletnich. Materiał zawiera niecenzuralne zwroty, słowa oraz wypowiedzi prowadzących. Oglądasz na własną odpowiedzialność, ale u nas dowiesz się prawdy.
Witamy w kolejnym odcinku Wrednego Vapera. Nadeszła nasza szczęśliwa chwila, bo dzisiaj do recenzji mamy nie kurwa kolejnego poda.
Siga. No, podmoda, czyli w sumie i tak i nie. Yes, but actually no.
Stick. To jest, ja bym powiedział, że to jest stick. Sprzęt, który nie jest pierwszej młodości.
No nie jest pierwszej młodości, ale jest dość ciekawym sprzętem z tego tytułu, że jest dość mocno kurwa kompatybilny. Ale to już później.
Bardzo w ogóle szanuję za to, że to jest urządzenie, które jest tak małe, fajnie wykonane. Znaczy, tej skóry można się doczepić, bo tam z tyłu widać, że się rozkleja. No dobra, no to żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, gdzie wszystko, co jest produkowane, jest produkowane po to, żeby się...
Rozpierdolić.
Ale generalnie tak. Bateria dwa tysiące mAh. Dużo, niedużo. Ładowanie U S B typu C. Zajebisty plus. Brak możliwości regulacji przepływu powietrza.
Minus.
Minus. Yy, ekran, który już jest porysowany.
Albo jest folia.
Jest od spodu. Ala, nie wiem co to jest.
No, jakiś shitoska i...
Ale nie jest to metal, bardzo przyjemnie się to trzyma w ręku.
Tak, to jest zawsze tak, że delikatnie się ugina.
What ty, dziadu. Kartridż magnetyczny, co może sugerować, że jest to podmod. Ale ja bym powiedział, że to jest bardziej stick.
Stick, stick pot.
No.
Pot, pot stick.
Zbiornik oczywiście dwa mililitry.
Co ty gadasz? To jest dwa mililitry zbiornik?
Tak.
No fucking way.
Ale zobacz, ja już w ogóle przyglądałem się temu zbiornikowi i mówię, kurwa, jak to? Tutaj masz tą, to.
Ale kurwa ściema!
Ale nie da się tego zdjąć.
No w żaden sposób kurwa go nie rozbroisz. Ty, ale jest kurwa zmajstrowane. Ha!
No ale tak jak widać tutaj, to delikatnie z tyłu się rozchodzi, no, no, no. Pewnie jak ktoś użyje na to magicznego naszego roztworu w postaci liquid, to może się to rozkleić, ale...
Może i pewnie najprawdopodobniej tak się wydarzy.
Cena sugerowana detalisza sto sześćdziesiąt złotych.
Mało.
No, jak na sticka.
Na U S B C.
Ale dwa tysiące tylko bateria.
No.
No nie jest dużo.
No nie, ale też nie jest jakoś tak strasznie wygórowanie, ale szkoda, że tu faktycznie się ten ring nie obraca.
Ale z drugiej strony...
Powinno to tu być. To jest taki mankament.
Ale teraz gwóźdź programu. Mamy tutaj grzałeczkę Sigelei. Na pewno zauważyliście, że mamy tutaj też takie gadżety.
Witam. To jest dość bardzo istotny, kurwa, właśnie aspekt tego całego.
Ja gdzieś kiedyś wyczytałem,
I sprawdzimy.
że grzałki P N P są kompatybilne z tym stickiem. Po czym Grzegorz stwierdził, jak grzałki są kompatybilne,
No to pewnie kartridż też będzie kompatybilny. No i, i okazuje się, że kurwa tak.
tada! Że mamy bardzo fajnego sticka, który jest mało popularny, wyróżnia się,
No. No.
ale jest łatwo, kurwa, grzałki do niego i ma wszelkie części zamienne.
No jest łatwo. Właśnie o to chodzi, tak? Tak samo jak Wotofo wypuścił y, też swój y, parownik, też na grzałki do P N P i jeszcze jest taki mają fajny coil maker, czyli macie bazę, bazę do robienia grzałek. Nie wiem, czy ktoś może kiedyś widział, czy nie widział, ale jak widział, to widział i wie.
Ale żeby nie było, grzałka Voopoo nie czaruje nic.
Czy ma? Nie Wupa.
Działa.
A Wupu, no. A tam to Wotofo robi. A ja powiedziałem Wupu. Wotofo, przepraszam. Mają coil makera takiego specjalnego.
Czy mamy w zestawie dwie grzałki?
Nie. Albo i mam. Dobra, teraz przeczytam na pudełku, będzie szybciej.
A ja w międzyczasie zaleję.
Nie, jedna. Jedna grzałka zero przecinek dwa ohma.
Weź, otwórz to pudełko jeszcze.
U S B, Sigelei, sam ten pot, w sensie plastik, czyli można by tak określić cartridge. Uch. No to nie jest takie łatwe wcale. Weź wyciągnij.
Sobie.
Weź wyciąg. No co, standard, user manuale, Sigelei, warranty cardy, pasy, pudło puste i co nam tu zostaje jeszcze coś, co mamy w środku. A kurwa, to jest kucha. Jest grzałka. Druga.
Wiedziałem, że jest.
No cwania, kurwa.
Wiedziałem, że jest.
Kurwa mać.
Także plus, jak są dwie grzałki w zestawie.
O, i nawet mamy gumę. A i wszystko kurwa jasne.
Mamy regulację przepływu powietrza.
Mamy regulację przepływu powietrza, kurwa jest na gumce. Hehe, kłamaliśmy.
Ło, skurwesyn.
Kurwa, syn, jak się sperdolić chciał. No i co, kabel, zobaczymy, czy jest fajnie wykonany. Jakieś badziechło? Nie, bardzo ładny, no to już widać. Oj, na trzy amperki.
U, szczytało, szczytało odporność. Kartridż od Voopoo, grzałka od Voopoo.
No. Ciung, ciung, ciung maleńki.
Załóż tą gumę. Zobaczmy, jak to się trzyma. Znaczy sądzę, że będzie się dobrze trzymało, bo jest karbowana... Karbowany ten. I co nawet kurwa samo wklikuje, bo słyszałem.
Ty człowieku, to się kręci jak normalnie ten airhole.
No. Beka. Ty, no to plus i minus, dobra, no. Tak jak było kiedyś, kurwa, w czym to było? W jakimś iJustie którymś? S C? Nie było?
Ja powiem,
Co? Pas. A, no to dobrze. Ale co, w iJustie dwójce chyba z tego co ja pamiętam było taki system, nie?
jest dość niskie to urządzenie. Nie mamy do czego porównać. No, możemy porównać.
No to do, do puszki możemy porównać. O, każdy wie mniej więcej jak...
Ej, spoko. Ile wat... Uuu, look it.
Lock it in my pocket. Dobrze. To na razie, bo później jest szwąd. Śm-, śmrodek. Czuć, czuć śmrodkiem później spaloną grzałą.
Tak, tylko jak tutaj odlo odlokat.
No pewnie plus i, i ten, jak w... A nie, unlock.
Strasznie długo to trwało.
No tak jak w sigowskich, kurwa, starych y, oprogramowaniach.
Dobra, no grzałka mamy, założyliśmy tam W P max sześćdziesiąt watów, na to było na niej od czterdziestu do sześćdziesięciu, ustawiamy trzydzieści pięć. Dobra, na razie nie robię lokety. Uwaga, uwaga!
No. No i kurze.
Działa.
Działa. Jest na wpół zamknięty. Nie, na wpół? Wpół zamknięty.
Kurwa, dobrze działa.
No ale widać po tym, że to jest na trzydziestu pięciu watach, tak?
Chyba go trochę przylałem, ale jak to zajebiście kurzy.
No. Jakiś banan?
Banana.
Banana.
Nawet tu jest napisane retro banana.
No taki retro banana. U, kurwa. To jest na trzydziestu pięciu watach? Ale ładnie podaje prąd. Czekaj, zajebiemy na pięćdziesiątkę. On jest do sześć...
Ale bardzo dobrze smakuje.
On jest do sześćdziesięciu, nie?
Bardzo dobrze smakuje z tego W P.
Bardzo dobrze z W <laughs>
Ty no stary, zajebisty sprzęt. Strasznie chwalimy ostatnio.
No.
Chujowa ta skórka. Nie możemy tak chwalić. Jeszcze ktoś, jeszcze ktoś powie, że kurwa ktoś nam zapłacił za to.
Bardzo ładnie prąd podaje. Nikt inny nam nie płaci za nic.
pięćdziesiąt watów.
pięćdziesiąt watów, ale chłodno.
Bardzo dobrze to działa.
No, jestem zaskoczony, szczerze ci powiem. Jak pamiętam z tych innych yy, wupowskich, to nie dawał tak fajnie prądu, jak to daje.
Fajna rura.
I mała. Przede wszystkim.
Kompaktowa.
I kompatybilna.
No.
No to co, dłużej by się nie rozwarszawiać, tak? Zakres mocy pracy to jest zero przecinek jeden ohma do trzech ohmów.
Czy kupicie gdzieś jeszcze w Polsce? Jest szansa.
Ciężko powiedzieć.
Jest, jest.
Jest jeszcze szansa?
No to nie jest świeży sprzęt. To...
Który on może być rocznik? Zeszły czy dwa lata wstecz nawet?
Nie wiem, dziewięć dwa, dziewięć trzy.
Kurwa. To chyba kurwa jak na akumulatorze paliłeś. Bezpośrednio lałeś ten. I drut. A chuj. No ciekawy jest.
Zajebisty sprzęt.
Coś tu na oznaczeniu będzie? Nie, nie jest nigdzie popisane. A gdzie jest? To, to tylko taka wsówka jest? Nie ma, nie ma przykrywki?
Mhm, tylko taka wstawka.
O, to bo zapomniałem, szczerze ci powiem. Już wyciągałem, a nie zwróciłem na to uwagi.
No, nawet jakbyście...
Ale patrz, pudełko wykonane kurwa tandetnie, ale... Na chuj ci dobrze.
Ale z pudełka nie jarasz.
Z pudełka nie jarasz. Made in? No way! No way! Made in China.
<laughs> Ale tak. E, fajnie, bo nawet jeżeli byście chcieli nabyć takiego ciga, to już wiecie, że możecie sobie od razu zrobić taką konwersję, co nie?
Tak, jeżeli macie stary sprzęt, a no wam padł, tak, a chcecie sobie coś na podmiankę, a macie, macie po prostu górę w systemie P N P.
A weźcie, weź sobie, że macie na przykład, nie wiem, Argusa.
Ale nawet P N P tanka, jeżeli macie gdzieś nakręconego na czymś innym, tak, a pierdolnie wam, no to możecie sobie przełożyć spokojnie do drugiego urządzenia, nie wiem, naładować i
Ale stary, no jak masz takiego Argusa, to jest to wyjebane. Wiecie, no, można tu kombinować, można doszukiwać wielu plusów. Można kupić sobie na przykład, nie wiem do, do tego jakie grzałki istnieją, ale kupić sobie dwa kartridże, znaczy jeden kartridż zapasowy i tu mieć na przykład...
dwa różne płyny i od razu wiadomo, w którym co jest, tak, no bo jeden ma taki kształt, znaczy, no wiadomo, no teraz do P N P to mamy trzy chyba z tego rodzaju.
Ale możecie sobie kupić grzałkę typu M T L, grzałkę typu T T L i mieć dwa w jednym.
Mhm. Mhm. No. No tak naprawdę w tym się wieści więcej, więc polecalibyśmy M T L-a zakładać sobie do żółtego, bo tu jest dwa mililitry, więc no...
No i też kolorystycznie łatwo będziecie mieli odróżnić, ale...
No. Chociaż tutaj na M T L-a taki przelot, że...
No, taki kurwa. Ale cartridge M T L da się kupić do, do, do W P.
Da się.
P N P.
No. Śmiesznie wygląda zresztą. Taka... Taki mały kaptureczek i taka rurka.
Fajne, fajne jest to urządzenie.
Nie, ale naprawdę. Orzesz ty.
Będzie dzisiaj pochmurnie na, na odcinku, ale no,
W końcu! A nie, kurwa, nie ma żadnego poda w kieszeni, tak to.
no bo żeśmy trochę robili podpody, no bo tak mniej więcej się świetla na przyszłość branży.
Kurwa, nie chce nikt nas sponsorować.
Nie. Fog Stick. Fog Stick! To tak jakbyśmy ten Fog Stick. To, to, to powinna ta gęba.
A dajcie nam znać w komentarzach, co myślelibyście o tym, że jakbyśmy zaczęli robić live'y.
O.
Mamy taki pomysł. Na razie mierzymy się z jednym małym problemem, przeciwnościami losu w tym kierunku, ale, ale jak się uda, to byśmy mogli zacząć robić live, ale to wy musicie nam powiedzieć, czy chcecie, czy nie.
Nie chce mi się tachać kompa z domu.
<laughs> Ale jeżeli wiecie, zostawicie, nie wiem, kurwa, pięćdziesiąt komentarzy, Grzesiek, kurwa, przynieś komputer, no to...
<laughs> Tachaj komputer. No to, to, to jeszcze zostaje sprawa, czy, czy mój syn nie będzie chciał oglądać bajek w necie.
<laughs>
A w razie czego podepnę mu laptopa na tam dwie godzinki, trzy i pewnie przeżyje. Zresztą i tak to będzie późnym wieczorem, więc nie, nie oszukujmy się, że, że, że tam nie będzie to stanowiło żadnego problemu.
No, więc dajcie znać w komentarzach.
I co? Co czystą chmurą? Żegnamy się z wami. Na razie.
Cześć.